Witam was, moi drodzy, oczywiście bardzo serdecznie z tej strony, oczywiście Damian z kanału Dami Sport H D. Jak widzicie, siedzę już przed komputerem. Oczywiście jeszcze stara grafika jeszcze jest tutaj do dyspozycji z pierwszej drużyny letniej e, gwiazd futbolu, e, czyli z festiwalu futbolu. E, jak widzicie, tu jeszcze był Ronaldo, Messi, De Bruyne, ale to jest tylko wizytówka na to, żeby wam pokazać, że w końcu udało mi się naprawić komputer i mogę już bezpośrednio z niego prawdopodobnie streamować, ewentualnie nagrywać, więc przypominam wam, że streamy na moim kanale na Twitchu w w w kropka twitch kropka t v ukośnik Dami Sport H D. E, tam aktualnie gramy karierę widzów i mam nadzieję, że wbijecie, bo mamy już pięćdziesiąt follower-, followersów, followersów i lecimy dalej z ogniem, jeżeli chodzi o te streamy. Także to by było na tyle. Ja wam tylko po prostu pokazuję, że jest ten komputer już naprawiony i nie muszę się już o nic więcej martwić. Także inaugurujemy znowu sezon, tylko że nie w taki sposób, jakim ja bym chciał, ale już bezpośrednio z peceta. Także to był Damian z kanału Dami Sport H D. Zapraszam was na Twitcha w w w kropka twitch kropka t v slash Dami Sport H D. Wbijajcie. Na razie i piona.